Żona żołnierza Federacji Rosyjskiej opowiedziała o uderzeniach sił zbrojnych Ukrainy do obiektów na terenie Autonomicznej Republiki Krym.
У нас до Крыма уже добрались.
O, już do Kryma się dostali. Na Krym.
Чего там опять?
Ale co tam, jak tam?
Опять Никифорова вчера переписывалась со своей подругой из Крыма.
Znów Nikiforowa wczoraj pisała ze swoją przyjaciółką z Krymu.
Она говорит, ёбают, вообще бомбят, пиздец, как.
Mówi, że ja pierdolę, no bombardują ją. Masakra, tak? Aha.
Все уже передумала 15 раз.
Wszystko już przemyślała to z 15 raz.
И пиво пью, меня не берет ничего вообще, знаешь.
Piję piwo i nie bierze mnie w ogóle nic.
Вся изревелась, как бы, да ты что, говорит, с ума ты сходишь.
Wiesz, cała się porczałam. Mówi, że zda się zwariować.
Я говорю, да как не сходить-то? Она говорит, там
A ja mówię, a jak to się nie da zwariować?
типа тоже же не выходил на связь.
A ona mówi, że no też niby nie kontaktowałam się.
Я говорю, ну мой-то же выходит каждый день на связь.
No ale przecież mój przecież wychodzi codziennie mam z nim kontakt codziennie, nawet wiem jak, co u niego tam.
Я-то же знаю, как он там.